Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Zapraszamy do posłuchania kolejnego przełomowego podcastu, który poprowadzą Łukasz Dulowski i A naszym gościem jest pan Zbigniew Klatka z Alwerni.
Michał Koryczan.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
Szef Teatru Ludowego Tradycja z siedzibą w Okleśnej. W tym roku Teatr Tradycja świętuje 30. Ale chciałem zapytać, jak rysuje się przyszłość teatru? Wy już jesteście taką marką, że nie macie problemu z aktorami, że sami pchają się do was drzwiami i oknami. Jak to wygląda?
No istotnie, my za nami już prawie rok jubileuszowy. Niedawno, parę dni temu obchodziliśmy, odbyła się główna uroczystość. No, były medale, były odznaczenia, przemówienia, serdeczności, różnego rodzaju wyróżnienia. Cieszymy się, bo to 30-lecie wypadło bardzo, bardzo okazale. A jeśli chodzi o przyszłość, wydaje się, że nie mamy się co martwić. Mamy sporo młodych ludzi, w ostatnich dwóch, trzech sezonach sporo osób przybyło, zarówno dziewcząt, kobiet, ale także i mężczyźni. Notabene mamy więcej mężczyzn w teatrze niż kobiet. I to, co planujemy No, nie zawsze.
To zawsze tak było?
W przeszłości, może w tych pierwszych latach to było znacznie więcej kobiet, ale później z tymi mężczyznami sobie nieźle poradziliśmy i oni są bardziej wierni naszemu teatrowi. Stąd mamy wśród mężczyzn i takich mocnych seniorów, ale także i młodzi przybyli i tworzą to zaplecze. Na najbliższe spektakle mamy zapewnione obsady. Notabene pytał pan, jak to jest z tym planowaniem. No my planujemy zespół aktorski pod konkretny spektakl. Na przyszły rok, i to nie jest już tajemnicą, bo decyzja zapadła i publicznie została ogłoszona, będziemy wystawiać Spowiedź w drewnie według tekstu Jana Wilkowskiego. Myśmy to grali 11 lat temu, ale często mamy takie postulaty, prośby, wspomnienia miłe, żeby wrócić do tego spektaklu. Po tych komediowych spektaklach tegorocznych, a mieliśmy w tym roku dwie premiery, Lekarz mimo woli według Moliera i taki program kabaretowo-muzyczny Nasz Eurodeputowany według mojego scenariusza w reżyserii Rafała Sadowskiego. Czyli po tych takich komediowych spektaklach teraz chcemy sięgnąć pod ten dramat. To jest kawał dobrego teatru.
No właśnie, teraz chciałbym zapytać o ten najnowszy spektakl, o którym pan wspomniał, czyli nasz eurodeputowany, więc taki temat tego spektaklu zawsze, zawsze na czasie. Przypomnijmy treść tego przedstawienia.
To jest spektakl, który przygotowaliśmy w związku z wejściem do Polski, rocznicą wejścia Polski do Unii Europejskiej, dwudziestolecie minęło, a 20 lat temu, dokładnie w przeddzień wejścia Polski do Unii, u nas była premiera spektaklu kabaretowego pod tytułem Obudzeni w Europie. Teksty napisał, teksty piosenek i teksty rozmów, dialogów napisał Henryk Cyganik, nieżyjący już, znakomity krakowski poeta, dziennikarz, ale przede wszystkim znawca kultury ludowej, no i przyjaciel naszego teatru. Te piosenki, które wtedy napisał, jeśli im się przyglądnąć dokładnie i posłuchać, one niewiele straciły z aktualności. W związku z tym szkoda ich było, żeby już poszły w zapomnienie, stąd postanowiliśmy wznowić spektakl, w którym te piosenki się pojawią, ale treść już jest zupełnie inna. Tym razem jest to takie wspomnienie, może to inaczej, to jest w formie zebrania wiejskiego, gdzie przybywa dawny sołtys tej wsi, który obecnie jest eurodeputowanym. No oczywiście nie jest to takie przywitanie bardzo serdeczne, bo ludzie mają do niego pretensje, że przez tyle lat nie pojawiał się w tej wsi. Oczywiście wiemy, że był eurodeputowanym z zupełnie innego okręgu, że jak on mówi, że tęsknił, ale nie mógł przyjechać. I te wzajemne pretensje, żale, ale także i różnego rodzaju obawy, pretensje do tej Unii i lęki, które jeszcze nadal wśród ludzi są, w tym spektaklu zostały pokazane, przypomniane, ale przede wszystkim przypominamy to wejście Polski do Unii sprzed 20 lat.
Czy w najbliższym czasie, gdzieś w najbliższej okolicy ten spektakl nasz eurodeputowany będzie można zobaczyć jeszcze?
No, graliśmy go ostatnio w Alwerni 17 listopada, czyli w minioną niedzielę.
Mhm.
No, wcześniej też był grany. A w najbliższym czasie, no to można go zobaczyć w Skale. To jest niedaleko stąd, w Dolinie Prądnika, bardzo ładne miasteczko. 24 listopada o godzinie 17 na dużej sali, to jest taka sala widowiskowo-teatralna, sportowa, i tam postanowiono, że tym razem będziemy grali w dużej sali ze względu na spore zainteresowanie tym przedstawieniem.
Okej, jak Państwo są fanami tradycji, to możecie podróżować za teatrem do Skały właśnie, gmina Skała.
A kolejny spektakl będzie w Tarnowskich Górach. No po prostu myśmy już go kilkakrotnie grali w powiecie i w Libiążu, i w Alwerni, i w innych, i w Chrzanowie, więc wydaje się, że tutaj okolice nasze już miały okazję się z tym spotkać. Teraz jeździmy nieco dalej.
Trzeba wyjść poza granicę.
Poza granice naszego powiatu, a nawet województwa.
Na razie powiatu, a nawet województwa.
Dokładnie. Okej, ale na przykładzie spektaklu nasz eurodeputowany, może Pan odkryje trochę teatralnej kuchni. Przede wszystkim jak wygląda dobór aktorów. Biją się o rolę, czy spokojnie czekają, co komu przydzieli reżyser?
Znaczy, wydaje się, że spokojnie czekają.
Jak to wygląda?
A jeśli chodzi o dobór, no to istotnie wspólnie z reżyserem zawsze zastanawiamy się, kogo obsadzić w poszczególnej roli. No, nie zdradzę, że my mamy aktorów znakomitych, którzy potrafią zagrać wszystko. I mamy też aktorów takich drugoplanowych. Staramy się tak dobierać te role, żeby sobie każdy z tym poradził i uniósł to zadanie, które mu się powierza. W tym spektaklu nasz eurodeputowany główną rolę gra Tomasz Siemek, który no, ma znakomity warsztat i radzi sobie z takimi rolami, z takimi wyzwaniami. Istotnie to tam jest dużo tekstów, ale także i sporo się śpiewa. Do tego spektaklu dobieraliśmy wszystkich śpiewających aktorów. Udało się zebrać 18-osobową grupkę. Więcej nie możemy. Tutaj to też pewnie nie jest tajemnicą. Staramy się taką obsadę robić, żebyśmy się zmieścili do mikrobusu 20-osobowego. No bo zawsze jeździmy takim środkiem transportu i ciągniemy za sobą przyczepę z dekoracją.
A proszę mi powiedzieć, tutaj też jeśli chodzi o tę kuchnię, jak wyglądają próby? Czasem robi się na nich gorąco, komuś na przykład coś nie pasuje, bo reżyser ma pretensje i tak dalej, i tak dalej.
No, różnie jest. Próby zwykle na początek, te czytane, odbywają się raz w tygodniu. Później, kiedy czas ucieka, zbliża się premiera albo zbliża się konkurs, na który chcemy pojechać, no to próby się odbywają i 2, i 3, i 4 razy w tygodniu i nieraz trwają do późna wieczora.
No różnie z tym bywa. Natomiast jeśli chodzi o atmosferę czy temperaturę takich prób, no to też różnie bywa. Nawet przywiozłem tutaj dla Was książkę, która ukazała się z okazji.
Opowiemy jeszcze o niej.
Tak, ale w tej książce jest anegdotka, dotyczy mnie. I tam autor pisze między innymi, że ja nie do końca pamiętam całą tę fraszkę, ale mniej więcej taki jest rym, że to jest o mnie. Czemu się cholera tak często wydziera? No więc to jest do mnie jako szefa, no czasem istotnie, żeby pobudzić towarzystwo, no to się, no to nie wiem, czy to jest wydzieranie, ale w każdym razie jest głośno.
Trzeba, trzeba.
Dyscyplinowanie.
Dyscyplinowanie.
Wymaganie, o.
Tak, tak, coś w tym rodzaju.
Czyli robi się czasem gorąco.
Ale bardziej mi chodzi, to nie chodzi o to, żeby kogoś zganić czy skrytykować, tylko żeby go pobudzić. Obudź się, bo naprawdę czas ucieka, musimy to zrobić i stać się na to, żeby to zrobić.
No właśnie, bo też chyba musi być pan w kwestii tego pokrzykiwania takim psychologiem, bo jeden potrzebuje właśnie tego krzyku, a inny wręcz przeciwnie, bo po podniesieniu głosu to potrafi się w sobie zamknąć.
Tak. Ja cały czas się tego uczę istotnie. Grupa około 20 osób, czasem jest więcej, czasem mniej. No, każdy jest inny i uczę się. Do niektórych trzeba delikatnie, trzeba czasem nawet, że tak powiem, tą młodą osobę jakoś tam pocieszać, przekonać, że potrafisz. Z innym trzeba ostrzej rozmawiać, bardziej po męsku. No staram się, może nie zawsze mi to wychodzi, ale najważniejsze, że nie ma tak, że ktoś z teatru odchodzi, z jakąś obrażony, porzuca ten teatr, nigdy nie wraca. Ale mamy też tak, że czasem ktoś w tych nerwach mówi, już mam dość i odchodzi z tej próby, ale na drugą próbę już się pojawia i wszystko jest ok. Zresztą ja też nie lubię się gniewać, więc zwykle to wyciągam jakąś rękę i mówię, wracaj, bo poniosło mnie, ale będzie dobrze.
Trzeba jeszcze zaznaczyć, że z tradycją współpracują zawodowi aktorzy i reżyserzy, między innymi Michał Chachlowski i doskonale tutaj znany w powiecie chrzanowskim Marcin Kobierski.
No cieszymy się ogromnie, bo mówiąc szczerze, to, że do tej dwójki, o której pan wspomniał, doszedł jeszcze w ostatnich latach Rafał Sadowski, no to jest dla nas ogromne szczęście.
Ci pierwsi wymienieni, czyli Michał Chachlowski i Marcin Kobierski, na tych ostatnich uroczystościach otrzymali odznaczenia zasłużone dla kultury polskiej. Pani minister bez problemów żadnych przyznała im te wyróżnienia. Zresztą zasługują, bo swoją pracą zawodową bardzo mocno już wrośli w polską kulturę. No a to, co robią u nas, no to także dodaje im i tej wartości, i splendoru. Jeszcze raz chcę podkreślić, my pierwszą współpracę z Marcinem Kobierskim zaczęliśmy w 2010 roku. Trwa 14 lat. I nic nie wskazuje, żeby kiedykolwiek się skończyła. Więc ta przyszłość teatru i od strony tej fachowości i profesjonalizmu jest zapewniona. Aktorzy są, aktorki są, młodzi ludzie przychodzą, starzy dopóki jeszcze mogą, to wychodzą na scenę. Notabene w tym spektaklu Lekarz mimo woli grają 80-latkowie. Dwie osoby mają taki wiek i nieźle sobie radzą. Trudno byłoby nawet powiedzieć, że o, to już taki starzec. Jeszcze biegają po scenie.
Wynotowałem sobie ze wcześniejszych publikacji, że przez scenę przewinęło się 283 aktorów tradycji. Wystąpili w 133 miejscowościach. Teatr oczywiście zdobył mnóstwo prestiżowych nagród artystycznych. Można śmiało powiedzieć, że jest eksportowym towarem kulturalnym z powiatu chrzanowskiego. I teraz moje pytanie. Jest takie miejsce, jest taki występ, o którym chciałby pan szczególnie opowiedzieć?
No, dla nas są takie dwa przedstawienia, czy dwa spektakle, które zagraliśmy w Teatrze Polskim. Dla nas to jest ogromne wyróżnienie. To jest, żeby tam zagrać, trzeba bardzo dobrze wypaść na ogólnopolskim sejmiku teatrów. To się nazywa Teatrów Wsi Polskiej, ale przyjeżdżają tam również zespoły z małych miasteczek do 40 tysięcy mieszkańców. Taki jest tam regulamin. Jeśli tam zdobędziesz nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego i spektakl był znakomity, to otrzymuje się zaproszenie, to jest dodatkowe wyróżnienie do Teatru Polskiego na specjalny pokaz. Byliśmy w Teatrze Polskim dwukrotnie. Pierwsze przedstawienie to Moje rzeźby ożyły, taka wersja druga, jak my ją nazywamy, bo wcześniej była wersja pierwsza. I to jest spektakl, który reżyserował Marcin Kobierski. I później byliśmy również ze spektaklem Historia Żółtej Ciżemki i to także Marcin Kobierski wyreżyserował. Cieszymy się ogromnie, bo to pewnie niewiele teatrów amatorskich miało szczęście, radość, żeby wystąpić w tym teatrze, ale również wystąpiliśmy w Teatrze imienia Słowackiego w Krakowie na specjalne zaproszenie na taki salon poezji z okazji 110. rocznicy premiery Wesela w Teatrze Miejskim w Krakowie, bo tak się wówczas nazywał. Mieliśmy szczęście wystąpić w gronie najlepszych krakowskich aktorów, nie tylko z Teatru Słowackiego, którzy czytali fragmenty Wesela, natomiast nasz zespół w przerwie śpiewał przyśpiewki weselne, ale na głównej scenie, czyli była przerwa jak gdyby w czytaniu, a tę przerwę wypełniliśmy my swoimi piosenkami, przyśpiewkami weselnymi. Natomiast w holu przychodzących gości witała nasza kapela i nasze również śpiewki weselne. Prowadziliśmy notabene tych gości aż z przystanku autobusowego, tramwajowego, przepraszam, bowiem był na ten dzień uruchomiony specjalny tramwaj, który przywoził gości z Bronowic. I ci goście byli prowadzeni przez naszą grupę i przez naszą kapelę. Dla nas to ogromne wyróżnienie, nie ukrywam, że trochę na to zasłużyliśmy, ale także dlatego, że zaprosiła nas nasza krajanka Halina Jarczyk, znakomita skrzypaczka, kierowniczka muzyczna tego teatru od wielu, wielu lat. Wiedziała, zna nasz zespół i wiedziała, że sprostamy temu zadaniu. Zresztą konsekwencją tego było później zaproszenie przez teatr na takie widowiska plenerowe, które odbywały się wzdłuż wałów wiślanych. Przejeżdżały statki, a na brzegu występowały różne zespoły, między innymi nasz zespół pokazywał te postaci symboliczne z wesela. A oprócz tego oczywiście były też przyśpiewki weselne, tańce, takie hulanki. Chciano w ten sposób nawiązać i do Wyspiańskiego, i do wesela.
Proszę mi powiedzieć, żeby teatr mógł działać i rozwijać się, potrzebne jest odpowiednie miejsce prób i spotkań. Nie brakuje Wam troszkę takiej większej sceny niż ta w Domu Ludowym w Okleśnej?
Szczerze mówiąc, brakuje, ale z drugiej strony proszę sobie też to uświadomić, że my jesteśmy w tym domu ludowym w Okleśnej od początku, od 30 lat.
Wasz dom.
Tak, to jest nasz dom, tak, do którego przychodzimy jak do siebie, jakby do swojego drugiego domu. Notabene tam jest mało takich innych spotkań czy innych imprez, więc faktycznie ten dom żyje naszym teatrem. I chociaż tam jest skromnie, powiedziałbym nawet bardzo skromnie, ubogo, że ten dom od początku nie był remontowany, a pochodzi z lat 60. ubiegłego stulecia, to jest to nasz dom. I jest tam, czuć tam ten teatr, jest ta atmosfera, o którą nam chodzi. My ten kącik każdy znamy, a poza tym my na przykład całą tą scenę, okulisowanie, światła, aparatury dźwiękowe, to wszystko, co potrzebne jest, żeby teatr jako tako funkcjonował, zrobiliśmy własnymi rękami. Ludzie mają różny pomyślunek.
Okej, ale do działalności i do rozwoju potrzebne też są pieniądze. I jak sobie z tym radzicie? Takie przyziemne pytanie, ale chyba ważne, tak?
My jesteśmy stowarzyszeniem od początku. Tutaj trzeba ukłony skierować do pani Danuty Rzeszutkowej, która 30 lat temu postanowiła założyć stowarzyszenie na bazie takiego teatrzyku, który ona wcześniej już prowadziła, a nawet dwóch teatrzyków, bo prowadziła taki teatrzyk pod chmurką w Mirowie, a później taki teatrzyk Alwerno, w którym skupiała ludzi z okolicznych miejscowości, Okleśna, Mirów, Podłęże, z Grojca też tam przyjeżdżali. I na bazie tych jej dotychczasowych doświadczeń i tych małych teatrzyków powstał Teatr Ludowy Tradycja. Dokładnie zarejestrował sąd to stowarzyszenie 6 grudnia 1994 roku. Będąc stowarzyszeniem, nam troszkę łatwiej pozyskiwać środki, dlatego że możemy za niektóre spektakle brać pieniądze. Ale my także czasem bierzemy pieniądze do koszyczka, czyli wolne datki. Nie sprzedajemy biletów, ale możemy dostać dotacje. Notabene niezbyt często sięgamy po te dotacje do władz gminnych czy powiatowych, ale przyznaję, że od czasu do czasu otrzymujemy. Na przykład ta książka, która się ukazała, mogła się ukazać i mogła być wydrukowana, dlatego że Starostwo Powiatowe i gmina Alwernia zapłaciły za jej wydruk.
Właśnie My z małej wioski, taki jest tytuł tej książki, 30 lat Teatru Ludowego Tradycja. Jeżeli jesteśmy przy tej książce, to dwa zdania może o jej zawartości. Tutaj przeczytamy chyba wszystko o tradycji, tak?
No, chciałbym, żeby tam było wszystko, chociaż prawie wszystko, dlatego że jednak 30 lat to zgromadziliśmy 17 ogromnych takich tomów kroniki, gdzie kompletujemy zdjęcia, zapiski.
Prawie.
No, w różny sposób dokumentujemy nasze działania. A książka no, ma też określoną pojemność. Nie jest to monografia, jest to opowieść o tradycji, o jej historii, o ludziach, o spektaklach, są zdjęcia, są anegdotki, są fraszki. Myślę, że dobrze się to będzie czytać. I zresztą pierwsze recenzje, jakie otrzymuję od ludzi, którzy już zdążyli ją przeczytać, są bardzo pochlebne. Ja jako autor tej książki ogromnie jestem z niej zadowolony i polecam Państwu.
Lata doświadczeń już za wami i zapytam tak, czy to prawda, że teatr Tradycja potrafi zagrać wszystko?
No to przesada, no tak się często mówi, że o, ktoś potrafi zagrać, no nie wiem co tam może zagrać, nie wiem, papier śniadaniowy czy coś takiego. No ale to nie przesadzajmy. Mamy dużo zdolnych aktorów, zdolnych reżyserów. Scenariusze dla nas także pisali ludzie, którzy mają pojęcie o teatrze. Pamiętam taki Stanisław Michno, to on także z nami współpracował, Moje rzeźby ożyły, to pół tego scenariusza to jest jego autorstwa. Dobieramy różny repertuar. Zaczynaliśmy od folkloru, od odtwarzania, przypominania różnego rodzaju obrzędów ludowych, zwyczajów, ale z czasem zaczęliśmy sięgać po coś innego, czyli sięgaliśmy po wielką literaturę, po klasykę teatru. Tak się pojawiła u nas Zemsta czy Chłopcy Grochowiaka. No a teraz coraz częściej sięgamy do lokalnych historii. Z tego nasz teatr jest naprawdę dumny i myślę, że to też daje nam taką rangę i pewną no, uznanie to, bo odkrywamy historie, które są często zupełnie nieznane. Jeden spektakl był poświęcony kapitanowi Patelskiemu z Kwaczały, bohater trzech powstań narodowych w XIX wieku. Zrobiliśmy spektakl o Michale Gierze, rzeźbiarzu ludowym, całkowicie zapomnianym, pochodzącym z Rybnej. Zrobiliśmy spektakl o Alwerni, ballada o Alwerni, był robiony w plenerze, ale także i na scenie. Historia Żółtej Ciżemki to też nie jest rzecz, która gdzieś tak nie jest związana z naszym teatrem. Przecież Wawrzuś Bohater tej opowieści pochodził z Poręby Żegoty. Antonina Domańska doskonale znała Porębę, mieszkała wówczas w Rudawie i bohater wyszedł z Poręby Żegoty. Później są całe jego losy opisane, aż trafia do Krakowa i w jakichś takich bardzo sprzyjających okolicznościach znalazł się w ekipie Wita Stwosza, która rzeźbiła ten znakomity ołtarz.
Proszę mi powiedzieć, a jest taka sztuka, która od dawna chodzi wam po głowie, z którą chcielibyście się zmierzyć i to byłoby takie wasze opus magnum?
Więc istotnie od pewnego czasu jestem inspirowany przez jedną z aktorek, ale nie tylko, także przez osoby, które śledzą naszą karierę, a bezpośrednio nie uczestniczą w zajęciach teatru, żebyśmy się zmierzyli z Weselem Wyspiańskiego. Wydaje się, że nas na to stać, zwłaszcza że jest scenariusz, który Marcin Kobierski zrobił w Teatrze Staszic. To jest teatr działający przy pierwszym liceum ogólnokształcącym w Chrzanowie. I tam współdziałają seniorzy z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Teatr, który działa już kilkanaście lat i też sobie nieźle potrzyna, bo zdobyli Grand Prix w Jabłonce. To jest najważniejszy małopolski przegląd dla teatrów amatorskich. Marcin Kobierski robił w tym teatrze Wesele, no bodajże 11 lub 12 lat temu. Miałem nawet przyjemność w tym spektaklu wystąpić. Mnie się ten scenariusz, bo jest bardzo przecież skrócony do 60 minut. Większość naszych spektakli ma nie więcej niż 60 minut, bowiem na konkursach, na przeglądach, festiwalach oczekuje się krótsze spektakle. Więc to Wesele, można powiedzieć, scenariusz jest. Mamy teraz sporo młodzieży. Mamy wszystko, co jeśli chodzi o stroje, to praktycznie mamy własną garderobę do spektaklu. Mamy stroje krakowskie, mamy stroje pańskie, mieszczańskie. No wszystko, żeby tylko robić ten spektakl. Być może, że w przyszłym roku, jesienią, rozpoczną się próby właśnie Wesela.
Naszym gościem był Zbigniew Klatka, wieloletni szef Teatru Ludowego Tradycja w Okleśnej. Serdecznie dziękujemy i życzymy dużo artystycznych sukcesów.
Dziękujemy bardzo.
Ja też dziękuję za zaproszenie i wszystkim, którzy wysłuchają tej rozmowy, też z góry dziękuję.